Czołem widzowie, witajcie na kanale Król Wynalazków. Zawsze noście ze sobą parę miętówek. Nigdy nie wiadomo, czy za rogiem nie czeka miłość waszego życia. Zacznijmy od nacięcia naklejek po obu stronach i usunięciu wieczka. Ostrożnie, żeby nie rozsypać tiktaków. Teraz możesz je ładnie wysypać. Odłóż je w bezpieczne miejsce i zachowaj pudełko. Zrób dziurę używając lutownicy na szczycie jednej ze stron. Po przebiciu odstaw je na parę minut i weź tą okrągłą wtyczkę. Tu skąd pochodzę, wtyczka z reguły jest płaska. Weź swój multitool. Resztę możesz schować, bo nie będzie potrzebna. Odkręć śrubki, które trzymają całość razem, tak byśmy mogli wyjąć dwa metalowe bolce. Te kołki są niezbędne do naszej samoobrony, więc usuń wszystkie te śruby, aby je zdobyć. Niby w jaki sposób, zapytacie, takie kołki mają mi pomóc w obronie przed kimś agresywnym? Cierpliwości, zobaczycie na końcu filmu. Po usunięciu śrubek przygotuj swoją małą piłę i wszystkie niezbędne części. Dwa lata temu jeszcze nie wiedziałem nawet, jak to wszystko ubrać razem. Myśleliście kiedyś o tym, żeby dotknąć tej tarczy, mimo że dobrze wiesz, co by się stało? Nasze mózgi to jednak zagadka. Dokładnie odetnij plastikową część, która trzyma kołki w niewoli. Gdy są już wolne, połączmy teraz tą całą elektronikę. To jest chyba przetwornica energii, nie jestem pewien, ale na pewno się przyda. Przyłącz mały magnes do śrubokręta, aby łatwiej wyciągnąć małe śrubki. Wsadź jeden kabel w kołek i dokręć śrubkę, zapobiegając w ten sposób wypadaniu. Powtórz tą samą czynność na drugim bolcu. Wyglądają trochę jak czułki dużego insekta. Gdy mamy to gotowe, weź z powrotem nasze pudełko po tiktakach. Otwórz je i nałóż nieco gorącego kleju na brzegach. I zamknij je na wieki. Używając lutownicy stwórz dziurę nieco ponad naszymi drzwiczkami. I jedną bardzo blisko poprzedniej, tak aby być w stanie włożyć oba kołki. Zabezpiecz je większą ilością kleju. Kołki muszą być ustawione do siebie, pozostawiając tylko kilka milimetrów między nimi. Weź taką baterię z twojego zestawu baterii i połącz je z tymi kablami. Weź naszą przetwornicę z kołkami i zacznij łączyć kable. Użyj nieco taśmy izolacyjnej i sklej połączone przewody. Możesz uciąć nadmiar taśmy.
Jestem jedną z tych osób, która jeśli widzi napis nie naciskać, to jeszcze chętniej by nacisnęła ten guzik. Nie mógłbym się powstrzymać. Połącz pozostałe kable do pinów czerwonego przycisku i zabezpiecz oba połączenia taśmą, możesz je też zlutować jak wolisz. Weź pudełko z początku i nożyczkami natnij przy otworze, tak aby móc umieścić przycisk z kablami. Połącz kable z baterią i włóż całą elektrykę do pojemniczka. Zamknij i gotowe. Kto teraz odważy ci się zabrać pieniądze? Dotknięcie tym paralizatorem szybko zmieni nastawienie przeciwników. Ale zostańmy przy tym, że jest to nasza elektryczna zapalniczka. Brzmi to bardziej poprawnie. Jako dziecko uwielbiałem się bawić kapiszonami. Byłem zachwycony, widząc iskry i dym. A, piękne wspomnienia. Potrzebujemy też spinacza do ubrań. Ostrożnie zdejmij górną część i usuń metalową. Mając gotowe dwa kawałki spinacza, pod jednym z rowków zaznacz linię pod kątem czterdziestu pięciu stopni i usuń zaznaczoną część, używając ostrego narzędzia. Nóż to nie był najlepszy pomysł. Ciężko idzie. Po przecięciu ponownie przymocuj metalowy element, umieszczając jedną nogę w nowym gnieździe, a drugą w oryginalnym. Dzięki temu nasz spust będzie gotowy. Poszukaj starego radia, którego twój dziadek słuchał tysiące lat temu. Potrzebujemy anteny, którą posiada. Zmierz antenę, używając kawałka spinacza, aby się dowiedzieć, jak wiele potrzebujemy. Wykręć antenę z radyjka. Ponieważ możemy wyciąć zaznaczoną część wybranym przez nas narzędziem, zdecydowałem się użyć czegoś, co zostało stworzone do cięcia papieru lub kartonu, ale ja lubię sobie utrudniać. Gdy mamy to z głowy, użyj kawałka anteny, by zaznaczyć dwa kawałki drewna, tak jak widzisz na ekranie. Musimy stworzyć niezbędne miejsca, aby umieścić naszą antenę. Jeśli chcesz, możesz zamalować te obszary, aby dokładnie wiedzieć, gdzie ciąć. Zrób to samo z drugą częścią, na pewno się nie domyślasz, czym to wytniemy. Daję ci kilka sekund na namysł. Dokładnie, nożem, bo czemu nie? Pokażę wam, jak można fajnie wykorzystywać podstawowe narzędzia. Najpierw wykonaj parę nacięć wzdłuż całej długości, a następnie wyrwij drewno, wykonując taki ruch. Polecam używać rękawic, aby uniknąć wbicia się drzazgi. Ja ich nie używam, bo jestem w tym naprawdę niezły.
Wyszlifuj ile się da przygotowane miejsce, tak aby nasza rurka ładnie się wpasowała. Złóż dwa kawałki razem i zaznacz górną część, tak jak widzisz. Tnij zaznaczoną część, jakbyś kroił pomidora, aż utniesz ją całkowicie, tak jak widzisz na ekranie. Pamiętaj, by uciąć obie strony. Nałóż silikon na tą część, która nie ma rowka, następnie przyłóż wcześniej uciętą. Nałóż zatyczkę na metalową antenę i mocno zaciśnij. Dodaj gorący klej i przyklej metalową rurkę na miejscu. Po wyschnięciu nałóż na wierzch jeszcze więcej gorącego kleju i zamknij całość, kładąc na nim drugi kawałek. Utnij nadmiar kleju, gdy wyschnie, będzie ładniej wyglądało. Używając naszego bardzo pomocnego noża, wyjmij proch z kapiszonów. Weź zapałkę i potnij ją na wiele małych części. Będą one częścią korpusu potężnych pocisków. Nałóż klej na ucięte zap- Nałóż klej na ucięte zapałki i włóż je do otworów w kapiszonie. Wytnij osobno każdy z tych małych pojemników. Polecam położyć karton pod wszystko, żeby nie ubrudzić biurka klejem. Ale są malutkie. Małe spojrzenie na produkt końcowy. Aby dojść do tego punktu, wystarczy umieścić te elementy w kabinie. Jaka cudowna wyrzutnia iskier domowej roboty. Miałem taką, jak byłem dzieckiem. Ech, wspomnienia. Jest idealna, a jaka silna, nic się jej nie oprze. To były wynalazki na dziś. Wejdź na mój kanał, jeśli chcesz się dowiedzieć, jak stworzyć więcej prostych i cudownych wynalazków. Tu masz dwa kolejne filmy, a tu możesz dać mi suba. W ten sposób nie przegapisz żadnego nowego filmu. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku ze mną i widzimy się następnym razem.